Ojku, ale życie. Rzecz po prostu najlepsze. A co to? A. Siemka. No cześć. Kim ty jesteś? Ja? Twoim starym kolegą z przedszkola. Nie pamiętasz mnie? A, Stefan, tak? Nie. Dorman. A, ty, Dorman. Siema. Kopelat. Dobra. To co robimy? Ja bym proponował na takiej wojnie wszyscy walczą, to żebyśmy się rozdzielili. Serio? No dobra. No, więc ja pójdę może w tamtą, a ty pójdziesz w tamtą. Ej, a kto pójdzie w tamtą? Albo w tamtą? Później, kiedy ty zwiedzisz tam, pójdziesz tam, a ja kiedy zwiedzę tam, pójdę tam. Okej, dobra. To teraz tak. No, idę. No dobra, ile można iść? Idę i idę, idę i idę. Ło! A co to za dźwięki? A co to za stworzenie? Uciekam! Nie pozwolę, żebyś mnie tykał. O. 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 Weź się odwal ode mnie, ty smoku. O. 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 Pomoc. O. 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 A. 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 Smok upolowany, tu upolowany. Jest! Upolowany można powiedzieć. Jo, wracam. Jestem. O, go tu nie ma. Poszedł tam. Nie, bo jestem. Halo. No, słyszę, słyszę. No, jestem i teraz ja idę. Ło, ale klif. No dobra, ale zejdę tu.
Jestem. Ale tu wysoko. Ło, ale tam jeszcze wyżej. Dobra, idę tam. Kurde. Jestem. Jestem. O, no dobra. O, muszę tu chwilę odpocząć. Co to było? Okej. Mam nadzieję, że to nic groźnego, ale uciekam. Jestem. O. No dobra, jesteś? No jestem. To teraz, jak to było, ja idę tam. No tak. Dobra, to idę. Ale tu ogromna skała jest. Dobra, idę. Wspinam się. 5 minut później. Dalej nie dojdę, zbyt się boję, nie ma szans. Zobaczcie, jak jestem już wysoko. No patrzcie. No dobra, ale jeszcze wyżej wejdę. Łapię cię! O, jest! O. No dobra. To tam, w tamtym kierunku nie był najlepszy pomysł, to ja idę teraz tam. What the hell? Co to jest? Dobra, wchodzę. Ojejku. Ale ja się już nawspinałem. O nie. Nie wejdę tam, nie ma szans. No. Co to? Uciekaj! A, pomocy! A! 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 To ja spadam. Pomocy, pomocy!
Ej, śpią. Możemy się wymknąć. Dawaj pierwszy. Jestem, jestem. Teraz ty, dawaj. Dawaj, dawaj, chodź tu. Biorę cię na barana, bo ty nie masz nogi. Dawaj. A, mój kark, to nie było za miękkie lądowanie. No też to coś tak czuję. Okej, ale udało nam się uciec. Jest, ziomek. Uuu, Dominik, udało się. O, Tomek, Tomek. Wow, o, Tomek. Dominik. Tomek. Dominik Stański. Tomek Wajciacha.